SuperMafiaUrsus przedstawia.
Witam, witam wszystkich widzów. Z tej strony Michał z kanału SuperMafiaUrsus. Znajdujemy się na polu kukurydzy. Kukurydza L G Wesley. Pole, na którym zastosowałem Azoto Power. Pole będzie koszone na jedną ciężarówkę. Będzie to zważone. Zobaczymy, jak wyszło plonowanie. Jestem sam ciekaw, czy da lepiej jak inne odmiany, bo inne odmiany na razie plonują od pięciu, sześciu, siedmiu ton do nawet jedenastu, dwunastu, więc jest rozbieżność u mnie dość spora. Też to zależy trochę od ziemi, bo na gorszej ziemi yy, właśnie no, są gorsze plony, na lepszej, trochę czwartej klasy to już ładnie dawała, nie? Azot w sumie w formie nawozu, mocznika, był na każdym polu tak samo dawany, a na tym dodatkowo był Azoto Power. Kukurydza tak wygląda, nawet się trochę kurzy. Dzisiaj mamy pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tutaj ten jeden przejazd mieliśmy wcześniej, jeszcze był śnieg, ale nie szło kosić, ponieważ zalepiało kombajn. Po prostu podsiewacz i sita. No i to tak szło. Zobaczymy sobie kolby, jak wyglądają. Kolby Wesleya. To jest ziemia od czwartej B do szóstej Z. I teraz pokażę Wam kolbę. Kurczę, jedną ręką, bo z telefonu nagrywam. Jedną ręką trochę ciężko. Ale kolba, myślę, nie jest zła. Tam jeszcze trochę siedzi tej... O, odwinę Wam, bo jeszcze końcówka jest. Kolba nie jest zła. Jak na moje e, warunki suszowe, była u nas susza, wystąpiła na przełomie, jak to tak mniej więcej było, Wam powiedzieć teraz, żeby nie skłamać. Mniej więcej od czerwca, lipca, sierpnia, coś takiego w tych miesiącach. Maj i jeszcze początek czerwca był deszczowy, ale już yy, lipiec, sierpień właśnie sucho. Na żniwa pasowało, bo fajnie było sucho, się kosiło, ale zboża też to odczuły. No a kukurydza tym bardziej. Wtedy yy, końcówka sierpnia dość trochę popadało przelotnie i ta kukurydza podbijała, dlatego tą wilgoć też trzymała dość ostro w tym roku. Odmiana sobie jak najlepiej w tych warunkach suszowych, warunkach stresowych poradziła.
No, tak to wygląda. Yy, tamto ściernisko było, yy, znaczy no, to jest po kukurydzy na kiszonkę i było jeszcze gruberowane. A tutaj, a tutaj jest na ziarno. Ogólnie jak myślicie, jak kolba zwisa tak na dół, o, jak tutaj, to już tak prawie, to już jest dość dojrzała, czy nie? Bo tak ziarenka już mają tą czarną plamkę. Jestem ciekaw wilgotności, jaka będzie. Tutaj zwisa. No, większość kolb zwisa, nie? O, nawet niektóre się otwierają kolby. O, koguty migają. Czyli dobry znak, ponieważ napełnia się zbiornik. Kurczę, jeszcze tak późno kukurydzy nie kosiłem. Zawsze to była końcówka e, października. Nie wiem, chyba raz koło listopada początku. A teraz już mamy grudzień. Zobaczcie. Fajna kolba, kurczę, nie? Jak na moje piachy. Tutaj mamy piątą klasę akurat. No i nie starczyło do przejazdu do asfaltu miejsca w kombajnie w zbiorniku. I teraz czekamy na Andrzeja. Przyjedzie ciężarówką, tirem i będziemy to zawozić na skup. Ale musimy najpierw co? Zapełnić całą łódkę. Kombajn już jedzie właśnie pod drogę. Łódkę postawimy na tej naszej polnej drodze, żeby tu czasem nie, się nie wkopała. No, tak wy-, wygląda Wesley. To już na piątej klasie. I do góry jeszcze ho, ho, ho. Czy ja przypuszczam tak Wesley, czwarta, piąta klasa to jeszcze też się nadaje na takie ziemię. Zobaczcie, piąta klasa. Zobaczcie, o, kolba jak, jak ta lala. Uziarniona nawet. Wiadomo, rok nie był idealny, więc rekordu na moich działkach piaszczystych Wesleyem nie, nie uzyskam. Nie wiadomo ilu ton, <laughs> bo Wesley to jest ogólnie odmiana jedna z lepszych. Jej rekordy są o wiele lepsze niż ja tutaj uzyskam w tym roku, ale i tak jestem zadowolony po jej wyglądzie. Zobaczymy jeszcze na łódce, jak to będzie wyglądać. Pozdro, będziemy wysypywać, to wam nagram coś.
Siema, siema, <laughs> Michał z tej strony. Tutaj możecie zobaczyć kolby. O, o, kolba, druga kolba. I tak to wygląda. Możecie kukurydzę zobaczyć sobie. Wesley, L G. O, patrzcie. No, kurczę. Fajnie to wygląda. Kurczę, zobaczcie, tutaj nawet jedna przy drugiej się zasiała. Trzy obok siebie i nie są nawet takie małe. Zobaczymy, zobaczymy wszystko. O, na dole wiszą kolby. Zobaczymy. O, tu jeszcze stoją na przykład, ale się powoli otwierają. Ja myślę, ta wilgoć chyba z nich zeszła. Bo powiem wam szczerze, kosiłem pierwsze nasze koszenie, które już widzieliście na filmach. To było... Yy, który to był chyba dwudziesty ósmy październik? To wtedy miała kukurydza najgorsza czterdzieści przecinek dziewięć wilgoci, najlepsza trzydzieści siedem. No to była wilgoć fest. Jestem ciekaw. No teraz liczę, że powinno około trzydziestki mieć. Dostała mrozu ładnie po dupie, śniegu. Myślę, że, że wilgoć będzie dobra.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.